Żałuję, że to się stało dzisiaj? Mieliśmy dzisiaj spotkanie z prezydentem Zełenskim i powiedziałbym, że nie wyszło ono zbyt dobrze z jego punktu widzenia. Dlaczego ty przejmujesz się Ukrainą i rosyjskimi żołnierzami? Chcieć walczyć. My chcemy położyć kres śmierci. Bardzo przesadził. Szukamy pokoju. Nie szukamy kogoś, kto podpisze umowę z silnym mocarstwem, a potem nie zawrze pokoju. Tak, myślę, że to nie było dobre. Myślę, że to nie było dobre. Czy uważasz, że twoje relacje z Donaldem Trumpem, prezydentem Trumpem po dzisiejszym dniu można jakoś uratować? Że wygrać tę wojnę lub powstrzymać Rosję bez ciągłego wsparcia U S A?
Win this war or hold off Russia without continued U S support?
Jesteśmy więc gotowi na pokój, ale musimy mieć silną pozycję. Nie słyszę od pana, panie prezydencie. Myśli pan, że jest pan winien prezydentowi przeprosin?
Wait a minute.
Twój kraj ma problemy, ale mogę? Mogę odpowiedzieć? Nie, już dużo pan powiedział. Twój kraj ma problemy. Nie wygrywacie. Nie wygrywacie tego.
Coming out.